Tytan intelektu, Ryszard Słońce, Petru ma godnych następców w nowym Sejmie. Wśród przodowników znajduje się towarzyszka Klaudia Jachira, która swoją racjonalizatorską misję opisała w szczerych, prostych słowach.
Ja uważam, że trzeba w ogóle budować współpracę i też w, w edukacji uważam, że, że należy w ogóle nauczyć Polaków ze sobą współpracować i też idę do Sejmu z takim pomysłem, żeby zrobić e, chór poselski.
Panie redaktorze, o czym teraz rozmawiamy?
Tym samym towarzyszka Jachira nawiązała do najlepszych ludowych tradycji, które wyłożył na trzydziestym piątym plenum osiedla towarzysz Anioł.
Rzeczywistość postawiła przed nami nowe zadanie. Bardziej poważne i odpowiedzialne.
Przepraszam, a jakie to zadanie?
Kiedy zakładaliśmy nasz kabaret, ustaliliśmy, że w obecnej skomplikowanej sytuacji jest potrzebny nasz głos. Głos ostry, głos gromki. I to się jak na razie nie zmieniło. Potrzebą chwili jest jednak, aby ten głos był nasz wspólny, zbiorowy, głosem społeczeństwa. No, a nie grupki indywidualistów.
Przepraszam bardzo. Y... Co będziemy robili?
Nie będzie kabaretu, będzie, będzie chór!
Brawo!
Tego właśnie od nas w tej chwili wymaga najbardziej społeczeństwo. Są pytania? No.
By żyło się lepiej, by żyło się lepiej wszystkim!